Siema, siemaneczko, z tej strony Versace. Dziś wam pokażę, jak zrobić obejście patcha Easy Classic Koszmar w salonie gier. Aby liczyć ten to wjeżdżamy Easy do mobilnego, wyjeżdżamy i ustawiamy tu albo tu na betonie. I najlepiej to zostawić drzwi otwarte. Teraz teleportujemy się do... Ja się mam teleportów używam, więc... No nie takich teleportów jak... Kto śledzi glitche, ten chyba powinien wiedzieć. I teraz idziemy do salonu gier. Jest 75 tysięcy w plecy niestety. Bo do tego glitcha trzeba mieć profesora miłości i tam trochę tych pieniędzy, no z tych 75 tysięcy, aby się ten glitch w ogóle udał. Ja już przewaliłem, bo się nie udało, no niestety, tak bywa już. I podchodzimy do profesora. Nie klikamy strzałki w prawo. Dajemy, aby dołączyć do zna. Dajemy akcję, rozegraj, stworzone, arena wojny tu. I na tym komunikacie klikamy strzałkę w prawo i odczekujemy przy nim 10 sekund. Mnie już ten. To wchodzimy znowu do znajomego, dołączamy. I akcję. I tu potwierdzamy wszystko. Wchodzimy w kup karty Shark. Wychodzimy i tu trzeba szybko na telefon, na przeglądarkę. Ta strona, tu w salon gier, mural. I kupujemy te dwa najbliżej siebie, bo są najtańsze po prostu. Czyżby coś? No i widzicie, może tak czasami się w plecy. Albo po prostu za szybko to dałem, nie? Raz. Znowu do znajomego. Wchodzimy w akcję, tu potwierdzamy wszystko. Wchodzimy w kup karty Shark. Wychodzimy, wchodzimy szybko w telefon tu.
Mural. I teraz się udało. I teraz biegniemy do pojazdów. To jest trzecia próba, by nagrać to kopiowanie, bo albo coś się działo w domu, albo na przykład internet, więc no. I tu wchodzi znowu w internet. Tu i kupujemy znowu murala. No, to jest tańsze jak nic. I kupujemy. Klikamy tu i tu przytrzymujemy. I R2, i R2, i jak czarny ekran stopujemy. Wczytuję, wczytuję, wczytuję. I jesteśmy bez samochodu. Wracamy do salonu gier. Teleportujemy się do bunkra. I biegniemy sobie do bunkru. I jak będziemy w bunkrze, nie teleportujemy się, tylko wjeżdżamy Easy Classiciem do mobilnego centrum, tam gdzie mamy przechowywalnię. Halo. Mam odcinek.
Zrobię, poczekaj.
Bo miałem 3 próby do nagrania.
A sam wymyśliłeś, czy obejrzałeś?
Znowu ktoś mnie wyprzedził i to ta sama osoba.
No i dobrze, przynajmniej nie musiałeś się męczyć.
No. No. I Easy Classic stoi, wchodzimy, wjeżdżamy nim do auta, do mobilnego. Jeśli mamy ten komunikat, wszystko poszło zgodnie z planem. Nie wiem, wbić do Macatego.
Wystarczy sobie przede wszystkim.
<clears throat> I jeśli chcemy robić to samo kopiowanie, to wyjeżdżamy, ustawiamy w tym miejscu jak najlepiej i wracamy do salonu gier. I jeśli wam się kopiowanie spodobało, zostawcie suba, lajka, dzwonka, a pojawi się odcinek zmodowanych stroi. Więc modowane stroje są opłacalne, bo ładnie wyglądają jak niektóre. Więc ja będę sobie kopiował dalsze sztuki, a wy róbcie to i korzystajcie, dopóki jest. Więc elo!